Powiedz mi, widzisz tam u siebie? To dziwne to jest. Czemu jestem offline cały czas?
Już zacząłeś, tak?
Eee, jestem cały czas offline.
Ja już też wiem.
Teraz co?
Nie wiem. No, widzę cię.
Sobie kliknij, to zobaczysz, jak gramy po prostu. Widzisz mnie i coś jeszcze tam słyszysz, czy tylko mnie widzisz? I jak e, odbiór będzie tego?
No. No, już pięciu widzów.
<laughs> Dobra, jesteśmy w grze.
Z kim tam rozmawiasz, Max? Rozmawiasz?
A z moją dziewczyną gadam.
Ty, ej, ja w to nie wierzę.
Co?
<laughs> Włączyłem streama, chcę mu- nie chce mi się H jeden Z jeden włączyć. Jezu.
Ajajaj.
Ja tam jestem mister Trzebit, jak coś. Weź. Gdzie lecimy?
Nie.
Bardziej na miasta czy na obrzeża?
A najpierw zobaczymy, gdzie nas rzuci, nie? Czekać.
Jezu. Dobra, za ile zaczy zaczynamy?
trzydzieści sekund.
Dobra, może zdążę wbić.
Spoko. A ty co widzisz tam u siebie? Jeszcze raz, co widzisz?
Ile jeszcze mi zostało?
pięć sekund, pięć,
Cztery.
<laughs> dwa, jeden.
Dwa. Jeden. No i zaczyna się gra, tak?
A ty co, daju?
A ja nie wbiłem. Co?
A.
Jeszcze nie zacząłem. Ciągle loading.
Jak na razie jestem na E siedem. Dopadnę tutaj pierwszą lepszą broń.
Dalej widzę, że bat Battle, dalej widzę, że Battle Royale działa u mnie jak w duchu, nie? Jestem duchem na Battle Royale. Fajna sprawa.
Co, co, co?
Jestem jak duch na Battle Royale'u.
Niewidoczny.
E. Po prostu się zbugował.
<laughs>
To wygląda leciutko, jakby miał cheaty.
Wiesz, jak wygląda mój pi- pierwszy Battle Royale?
Jak? A właśnie jak teraz?
Dobra, leć... Dobra, leciałem sobie spadochronem, ziemia już przede mną, nie? I wleciałem pod mapę na spadochronie. To było ciekawe. To było bardzo ciekawe.
Jest. Powiedz mi lepiej. Dało cię czy jeszcze nie?
No. Nie, jeszcze nie. Dalej mi się wczytuje. Przeklęty komputer.
A u ciebie jak tam jest z tym?
Muszę dokup dokupić więcej pamięci RAM.
Jak to widać?
Mam tylko cztery. A ty ile masz?
Co mam?
Pamięci RAM w kompie? Ja mam cztery. Przydałoby się jeszcze. A to gra chodzi płynnie, ta? No to muszę sobie kupić.
To chociaż sobie włącz streama, to będziesz widział co jak jeszcze działa mi to. <laughs>
Nie, nie. Ciągle mi się jeszcze ładuje. Muszę zresetować, nie no.
W ogóle postać zawiesiła, tak więc to fajnie wygląda. <clears throat> Yeah. Ja biegam, a ja biegam. Yeah.
Ja chciałem zobaczyć na tym. Na filmiku i, e, u Isamu, gdzie on ma bazę, nie? To jak byli u siebie w bazie, to dało subskrybuj na tym.
No.
Na pozycję. Nie?
To zobaczysz, gdzie on ma bazę.
Nie, bo dał tam subskrybuj za swoją mordą.
A. Też i samo może jest spryciarz, ale nie jest taki głupi, jak wygląda. <laughs>
No może.
Pewnie jest taki.
Jest sprytny, ale nie jest tak sprytny, jak on za siebie go uważa.
dwadzieścia trzydzieści sekund opóźnienia. To działa to?
Ile masz tam już widzów?
Mm, a ja nie, nie sprawdzam tego, ale też się skupiam na grze. No i teraz mówi mi moja, że się zacina jej co pięć sekund, tak więc zobacz, czy u ciebie też tak się zacina co pięć sekund.
No już patrzę.
To jest troszeczkę podejrzana sprawa, nie? Jak to będzie się ciało, no to...
Ej, dobra, kończysz Battle Royale, dawaj na serwa.
Nie?
No, przeprowadzka.
Ty mówisz, że...
No chyba, nie wiem, bo mi mówi, że gdzieś około siedemnastej, pomiędzy siedemnastą a osiemnastą.
O siedemnastej po prostu zbiórka mówisz, że jest i tyle, nie? Dobra.
O której godzinie?
Po prostu zbiórka, pamiętaj. Zbiórka to zbiórka i tyle.
O, o osiemnastej?
Nie wiem o której godzinie. Nie pamiętam nawet tego.
A ja mówiłem, wiedziałem, że będzie przeprowadzka. <laughs> Trąbiłem o tym chyba przez dwie godziny, żeby znaleźć nowe auto. Żeby to...
A mam pytanie, dlaczego chcesz, żeby to było, dlaczego chcesz publicznie o tym gadać teraz na moim streamie, co?
Żeby wszystkich zmieścić, nie?
Dzięki.
Sorry, ale przecież nie mają kontaktów do tego.
Oj, chuj wie.
Hey, wake up.
Wysłał.
Zobaczę ile, ile widzów.
No właśnie, powiedz mi, czy się zacina, jak to działa w ogóle.
Dobra.
No, u innych działa, tak więc nie wiem co on. Jak działa to w ogóle u ciebie?
Już wchodzę, już wchodzę.
Ciekawe.
Już ci mówię. A dalej masz pięciu widzów to. Siedmiu dokładniej to.
O. Ciekawie to brzmi. Ty powiedz mi, że mam takie buforowanie. No ja widzisz, no jak na razie żyję sobie, sobie biegam, nie?
O Jezu, y... wiesz jak to wygląda? Y... Zaciąłeś się tak śmiesznie, że w ogóle ci się nie ruszasz. Ale...
No wiem.
Masz A R piętnaście?
No właśnie mówię.
Ale masz takie kółeczko jakby, co ci wczytuje cały czas?
No i trzydzieści na, sześćdziesiąt naboi, no.
Ale chodzi o takie...
O, reszta.
<laughs> A chodzi o takie kółeczko z loadingiem, bo jeżeli tak, to znaczy, że mam, że niektóre osoby mogą mieć za słaby upload na internecie, wiesz o co chodzi. Czy wiesz, na to...
Znaczy, nic ci się nie buforuje.
No, o właśnie, o buforowanie mi chodziło. Tak.
Właśnie, słuchaj. Nic ci się nie ścięło, tylko ten ci się śmiesznie ściął i... Czasami są tam jakieś tam lekkie ściny, ale to nie jest takie za bardzo widoczne.
Ja sobie puszczę jeszcze muzykę.
Dobra, jak wygrasz, to... Dobra, z Twitcha wyszedłem.
Powiedz mi jeszcze... A, szkoda, szkoda, bo chciałem znowu powiedzieć, czy... Chciałem, żebyś mi powiedział, czy muzykę jeszcze słucha, nie? Bo sobie teraz podłożę mu dopiero muzykę.
A, już wyszłem z tego.
No zobacz, ja mam taki no.
Dobra, skoro... A jak mnie tak prosisz, to dobra.
No, ja, no widzisz, ja, po, ja chcę, to potrafię być miły. <laughs>
Mam ci przypomnieć nasze spotkanie?
Oj, było nie, trochę nieudane, no ale wiesz, no. Cztery kule tylko miałem, nie siedem.
Dostałem pięć.
<laughs> Pięć? O kurde.
Tak. I przeżyłem na farcie.
No bo miałem jeszcze chyba tym, chociaż nie wiem. Może źle celowałem? Nie wiem. A ty w ogóle co, u ciebie się nie...
Ledwo mnie zostawiłeś, rozmawiamy tam, co, co ze mną zrobić, podbiega jakiś typ.
User joined your channel.
Mogę mu strzelić w łeb?
Eee, to jest?
Paweł jest na T S-ie. Paweł na tym pliku jest wyżej.
O.
O, rataj, siema.
A taj.
Też się, czy muzyka gra?
O.
No, no.
No, no, gra muzyka, no. Jest, jest, jest.
Ale sera tej zobacz, jak to samodzielnie sobie biegam po mapie, a wyglądam tak, jakbym był Harrym Potterem. Normalnie wiesz, jeszcze taką...
Dalej co się dzieje?
No dalej jest, dalej jest to zbugowane, na drugim już Battle Royalu. <laughs>
Ej, Max, dam ci radę.
No, no.
Weź sobie znajdź jakieś auto.
A po co? Wiesz, to jest fajne uczucie, nie? Tak surfujesz w powietrzu. Długości? Zombiaków, nie, drzewa. Shit.
A może jesteś tak szybki, że nie widać, jak się ruszasz?
Możliwe, ale zobacz, w jakiej pozycji biegnę. Turbo the moment normalnie.
Wiesz, jak to odbugować?
Nie.
U usiądź X-em.
Lepiej nie.
A spróbuj usiąść X-em.
Jeszcze mi wyrzuci i zginę.
Rataj?
Przed chwilą to mówiłem.
Co?
Widzę, widzę.
Powiedz mi, Rataj. A jak coś, to wyślij Ratajowi też linka.
O.
Nie wiem, czemu ty nie widzisz ty.
Co?
Wyślij też... A, jeszcze raz. Bo ty pewnie Rataj też chcesz zobaczyć, nie? Jak to wygląda.
Na razie nie, tak potem wiem.
Huh.
Wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Że ja ciebie oglądam, patrzę się na twojego streama i słyszę dwa razy głos sto trzy. Nie wiem, do kogo gadać, do ciebie teraz czy do ciebie na streamie.
Ma zawsze drobne opóźnienia, pamiętaj.
Wiem, wiem.
Biegnę jak tylko mogę. Gaz mnie normalnie goni, a to mi się... Powiem ci, że jest taka ciekawostka, że... A... Ja na przykład nie wiem, jak to odbugować i nie chcę próbować, żeby nie zginąć, tak? To już jest problematyka, to jest już jest sprawa tych gości z gry, żeby mi to ustawili.
Dobra, wyłączyłem streama.
Na razie jest, wiesz, trzydziesty czwarty jest tak nieźle. Ja.
To to jest y, Dart Paweł.
Paweł.
Znajomy.
No. No dobra.
A u ciebie co? W ogóle się to ci nie wczytuje. Mówisz, że jakieś kółko miałeś z loadingiem, zacinaniem i loadingiem, zacinaniem, tak? Halo, halo? O, Franku Mietku. Halo, halo? Dlaczego? To jest gorsze od reklam. Może masz kiepski internet właśnie też? A ja sobie biegnę. Ja to biegnę, no frunę sobie, nie po cichutku.
Ile już ludzi zabiłeś?
Nic. Już jestem na dwudziestej ósmej pozycji, a jednego, ani jednego gościa nie zabiłem. dwudziesty siódmy.
Weź się tak yy, przyczaj w samym środku, nie? Bo inni ludzie nie mają innego wyboru niż tam iść gdzie ty.
Ale to ja muszę iść do safe zone'u, wiesz. Dlatego cały czas pełzę do safe zone'u sobie.
No właśnie mówię, ukryj się w tym safe zone i kogoś wyczekaj.
To jest tylko kwestia czasu, tak? Albo ja ich, albo oni mnie.
Ja do tej pory się zastanawiam, jak tych dwóch gości mnie zabiło, jak wychodziłem z kościoła. Pusta przestrzeń, obeszłem go chyba z trzy razy.
A G W? A G W? To. Dobra. Jak coś, to jeszcze później ci dam znać. Na razie.
Teraz zacząłem Battle Royala.
No, no, no. <clears throat> Hello, hello.
Znalazłem jeepa, ale bez e, sparkplugsów, tak jak nie odpalę. Jakże mi przykro.
Jezu, ledwo zacząłem, co się tutaj dzieje.
Dają pewnie.
Nie strzelają, utknąłem w jakimś wieżycze, w którego nie da się wyjść.
Ciekawie.
Serio, wpadłem w jakiś kanion, w którym nie da się wyjść. Gdzie jest woda? Ja to jestem szczęściarz.
<clears throat> Próbuję coś z tym zrobić, nie? Jakoś przejść. W ogóle jak mówię, no znalazłem jeepa, ale bez sparkplugsów, tak więc... Kapa, no. Jak to odpalić? Ja to... Hmm. Ja bym tak go osobno <clears throat> walał, tak więc...
Przecież na takie zadupie musiało mnie wywalić.
Nie chcę nic mówić, ale nade mną właśnie jest airdrop. Zanim ta skrzynka do, do, dotknie ziemi, to już będą uzbrojone.
Jezu, jak się strzelają.
O. Tam nie las, ale... W lesie chyba.
Ja w sumie mam takie pytanie.
No.
Jak dokładnie dostać się do safe zone, bo wiesz... Nie wiem, gdzie jestem to dokładnie.
Patrz na mapę.
No widzę.
Ładnie mi pory... Jasne. Jasne, bo ja w to uwierzę. Ajajajajaj. Ale dostał. Krwawi. Dostał. No tak, no w dwóch ich było. Piąty. E było tak. Dwóch czy w trzech? Dwóch ich było. No tak.
Bym celował bardziej w kierunku klatki piersiowej, gdyby gość już nie żył. No niestety nie udało się. Dobra, moi drodzy. To byłoby na razie na tyle. Zobaczymy, co później.